Witam serdecznie wszystkich moich wspaniałych widzów. Nadrabiamy zaległości. Dzisiaj dwie zdrapki za pięć złotych, a więc zdrapka Morze Kasy. Pierwszy raz taką zdrapkę posiadam, dlatego jestem jej tak samo ciekawy jak i wy. Sprawdzimy sobie po kolei zdrapkę pierwszą. I mam nadzieję, że chociaż jedna będzie wygrana. Drapiemy. Pierwsza zdrapka i wygrywające liczby w niej to trzydzieści trzy. Kolejną moją liczbą, której będę szukał, jest liczba dziewiętnaście. Następnie, moi drodzy, trzydzieści pięć i ostatnia to dwadzieścia pięć. Szukamy. Mam nadzieję, że szczęście dopiszę. I zobaczymy. trzydzieści dwa. Bardzo blisko, lecz niestety. Następnie siedemnastka nie ma. Kolejna cyfra to cyfra dwadzieścia dwa. Następnie dwadzieścia cztery. Również było blisko, jednak to nie to. I dalej osiemnaście, znowu, znowu. Czyli ta zdrapka pewnie nic nie da, ale jeszcze wszystko możliwe. dwadzieścia sześć nie ma. dwadzieścia dziewięć również pusto. Następnie jedyneczka. trzydzieści cztery tak samo pomiędzy i ostatnia cyfra to jest ósemka. Także wychodzi na to, że ta zdrapka jest niestety przegrana. Trzeba przejść teraz do zdrapki numer dwa. Przechodzimy więc do niej szybciutko i drapiemy wygrywające liczby. A tymi liczbami jest jedenaście, następnie trzydzieści, kolejna to dwa i ostatnia trzynastka. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie pechowa, a szczęśliwa, a to się okaże po zdrapaniu tej zdrapki. Drapiemy, moi drodzy. trzydzieści dwa nie ma. Następnie jedynka pusto, dwadzieścia dziewięć też nie ma, czternastki nie ma, bardzo blisko jest wszystko ponownie jak w pierwszej zdrapce. Dalej dwunastka, dziewięć, osiemnaście, szesnaście i ostatnia liczba to trzydzieści pięć. Także test zdrapki wykonany, jednak obydwie okazały się pechowe. Zapraszam na następne moje filmy. Zostaw łapkę w górę na pocieszenie, subskrypcję oraz pilnujcie, pilnujcie, bo już niebawem kolejny film w moim wykonaniu specjalnie dla Was i z kolejnych zdrapek. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Trzymajcie się. Cześć!